Panie prezesie, jaki ten dwa tysiące piętnasty rok był dla Lubuskiego Związku Piłki Nożnej?
No myślę, że jakbyśmy spojrzeli na całość działalności naszej piłki, to był pozytywny rok. Jeżeli będziemy zwracali uwagę in stricto tylko na piłkę seniorską, no to mieliśmy kilka niepowodzeń. No mam nadzieję, że dwa tysiące szesnasty rok naprawi te wszystkie niedociągnięcia, które mieliśmy w dwa tysiące piętnastym, no bo no jako prezes Lubuskiego Związku Piłki Nożnej nie wyobrażam sobie, aby w przyszłości no, dochodziło do fuzji dwóch klubów trzecioligowych po to, aby grały w czwartej lidze. Że jeżeli zespół, który pretenduje do drugiej ligi, wycofuje się z meczów barażowych. To są rzeczy, które nie osłabiają Lubuskiego Związku Piłki Nożnej, ale osłabiają lubuską piłkę. No i z tymi tendencjami chciałbym skończyć, chciałbym to zmienić, abyśmy nie mieli więcej w przyszłości takich wyborów, grać w tej lidze czy w tamtej. Ja uważam, że celem sportowym każdej drużyny jest to, że gramy w lidze, na którą żeśmy zasłużyli. Jeżeli piłkarsko zasługujemy, to w niej grajmy. I dzisiaj mam takie fajne, wspaniałe przykłady klubów, jak e, Dąb Przybyszów, jak Budowlani Lubsko, którzy podjęli rywalizację. Jeden zespół sezon wcześniej, drugi w tym sezonie. E, grają, grali, jeden grał w trzeciej lidze, drugi nadal gra w trzeciej lidze i nie martwią się tym, co będzie. Grają swoimi zawodnikami i po spadku do niższej klasy rozgrywkowej nie dzieje się nic. Zespół dalej istnieje, nie ma e, ziemi wypalonej, tylko dlatego, że polityka e, w danym klubie jest bardzo dobrze prowadzona, polityka e, transferowa, e, polityka e, ta e, zawodnicza. I tutaj jakby chciałbym się odwołać i prosić wszystkich prezesów klubów, czy to czwarto, czy trzecioligowy, grajmy jak największą ilością swoich zawodników. Jeżeli musimy dokonywać transferów, kupować, róbmy to z głową, ale nie wycofujmy się, bo nie ma nic gorszego, deprawującego, takiego amoralnego działania, jak wycofanie, wycofanie się z rozgrywek. I chylę czoło przed tymi, którzy mimo braków finansowych, mimo braków czasami kadrowych, podejmują to ryzyko. Nie odbierajmy radości zawodnikom, nie odbierajmy radości trenerom, którzy dokonali wyczynów, czyli awansów. Tego bym sobie w dwa tysiące szesnastym roku życzył. Ale czego mogę sobie życzyć? Jeszcze to na pewno Większych efektów w lidze, w ligach e, naszych juniorskich, żebyśmy tam e, troszeczkę więcej e, potrafili osiągnąć, czy w centralnej lidze e, juniora, czy e, w makroregionalnej lidze juniora młodszego, czy też w kadrach. Ten dwa tysiące piętnasty rok był dobrym rokiem, bo w finałach Polski zagraliśmy w dwóch kategoriach wiekowych na trzy, czyli jest bardzo dobrze. Taki jak, jak Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej nie miał żadnej kategorii wiekowej w rozgrywkach na, na szczeblu centralnym, więc są duże powody do zadowolenia. Ja myślę, że powoływanie naszych reprezentantów Polski do kadr powoduje to, że mamy czym się cieszyć, mamy mo-, mo-, zdolną młodzież. Cały czas nam brakuje tego, tego i jak, jak ich zatrzymać, jak ich zatrzymać w naszym województwie. I wiemy o tym, że dopóki nie będziemy mieli mocnej, silnej drużyny seniorskiej, będzie to ciężkie. Będzie to ciężkie i, i to jest wysiłek nas wszystkich, całego środowiska, samorządowców, sponsorów i przede wszystkim też kibiców, nie? Bo wszystkim nam zależy, żebyśmy doczekali takich czasów, aby mieć zespoły w lubuskim województwie na szczeblu, szczeblu centralnym. I nie mówię tutaj o drugiej lidze, czyli tym przedsionku tak naprawdę tej centralnej piłki. Marzy mi się pierwsza liga i mamy potencjał w dwóch zespołach na pewno, bo jest to Stilon Gorzów cały czas w orbicie, by, by tych wyżyn osiągnąć. Grali kiedyś w pierwszej ligie, mają doświadczenie i mam nadzieję, że kiedyś tego miejsca, to miejsce będzie dla nich przeznaczone. Ale mam też tutaj Zieloną Górę. Dzisiaj mamy Falubaz czy K S F, jakbyśmy nazywali, bo klub zmienił nazwę, jeżeli chodzi o spółkę, nazywają się spółką akcyjną Falubaz. Do tej pory grali pod nazwami K S F, U K P. Na pewno wymagają tutaj jakby poukładania tego e, nazewnictwa, ale myślę, że są na tyle mocnym zespołem, że potrafią wznieść się na wyżyny i przy tym kapitale, który jest w Zielonej Górze, zrobić sukces, zrobić sukces sportowy i e, życzę, żeby też prezydent Janusz Kubicki dołożył te starań, aby powstał profesjonalny stadion w Zielonej Górze, żebyśmy mogli na najwyższym szczeblu rozgrywkowym naprawdę kiedyś występować w piłce nożnej. Mamy trzecią drużynę, prywatną drużynę, formację Port dwa tysiące. No, dzisiaj trudno określić, w którym kierunku ta drużyna dryfuje.
Dochodzą do nas z różnej strony sygnały o tym, co się dzieje w klubie. Nie chciałbym dzisiaj ich komentować. No, mam nadzieję, że będzie to jednak zespół liczący się dalej w walce o utrzymanie trzeciej ligi i będą nas reprezentowali na tym szczeblu rozgrywkowym w kolejnym sezonie. Mamy zespoły też, które odbudowują też pewną historię w poszczególnych obszarach. Jest to Świebodzin, gdzie dawnej Pogoni zajął w tej chwili miejsce Santos. Znakomicie sobie radzi, bo depcze po piętach w Zielonej Górze, dwa punkty straty po jesieni to jest naprawdę ma, bardzo mała strata, więc mogą też zrobić jakąś niespodziankę. Cieszy mnie to, że wróciły zespoły inne jak Spójnia Ośno Lubuskie, Czarni Browar Witnica, że wracają do gry po słabym poprzednim sezonie, że są znaczącymi się drużynami w naszym, w naszym województwie. Także no, ja jako prezes Lubuskiego Związku Piłki Nożnej mam duże apetyty i chciałbym naprawdę, żebyśmy, nie ja jako związkowiec, ale naprawdę ludzie chcą oglądać dobrą piłkę w województwie lubuskim i jestem święcie o tym przekonany, że jeżeli doczekamy się e, drużyny na szczeblu centralnym, to to będzie. Ja chciałbym przypomnieć trzy lata temu, czy cztery, już nie pamiętam, e, Czarni Żagań, druga liga, pierwszy mecz, pięć tysięcy osób na, na, na trybunach, drugi mecz, e, trzy tysiące. To były piękne wyniki, jeżeli chodzi o frekwencję, pokazanie zapotrzebowanie e, na piłkę nożną. No i mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że dwa tysiące szesnasty rok będzie też lepszy dla e, kobiecej piłki nożnej. Mamy trzecią ligę. Mam nadzieję, że T K K F Stilon utrzyma się w pierwszej lidze, a my rozbudujemy tą trzecią ligę, te początki tej infrastruktury. Mam nadzieję, że futsal będzie się w piękny sposób rozwijał, że nasza e, drużyna Mosir, A Z S, U Z no zdobędzie to, ten upragniony awans do pierwszej ligi futsalu. To są wszystkie takie małe nasze prognozy, które mamy, ale i radości, z których chcielibyśmy się w dwa tysiące szesnastym roku cieszyć. No i tego sobie, tego sobie życzmy przy tej dzisiejszej wspaniałej gali, gdzie dopisali nam też wspaniali ludzie, bo przyjechali do nas kibicować nam, żebyśmy nie byli białą plamą. Byli reprezentanci Polski, przyjechał Paweł Kryszałowicz, wielokrotny reprezentant Polski, siła kiedyś naszego ataku Solisa Debe. Przyjechał Tomasz Kłos, wybitny reprezentant, który należy do tego klubu, wybitnego reprezentanta, sześćdziesiąt dziewięć meczy w reprezentacji Polski.
E, Mamy inne e, znane tutaj postacie, po to, żebyśmy razem wspólnie budowali tą silną e, piłkarską rodzinę. Wspiera nas też dzisiaj Tomek Jagodziński, prezes, e, przepraszam, dyrektor e, Muzeum Sportu w Warszawie. Przyjechała najważniejsza postać chyba telewizyjna w świecie sportu, bo prezes e, firmy Sport Five Andrzej Placzyński. Więc jeżeli takich ludzi udaje nam się tu ściągnąć, jeżeli oni nas wspierają, to mam nadzieję, że nasza piłka naprawdę ma duże szanse, ma duży zastrzyk dzisiaj tutaj pokazany, bodziec do tego, abyśmy stworzyli naprawdę w naszym województwie lubuskim coś, coś dobrego i pięknego. Senator Robert Dochan, były prezes Falubazu żużlowego, też tak mocno się angażuje w piłkę nożną, jest dzisiaj z nami i chce budować, chce budować też profesjonalną li- e, e, piłkę w województwie lubuskim i też chylę czoło, bo każdy człowiek, który, który angażuje się, chce e, pracować na rzecz e, piłki nożnej, jest przez nas naprawdę e, mile widziany, z otwartymi rękami, oczekiwany i, i zapraszamy wszystkich do współpracy.
Panie prezesie, a jakby pan podsumował wyniki plebiscytu?
E, Powiem, plebiscyt przebiegł według mnie, jeżeli mówimy o piłkarstwo trzeciej czy czwartej ligi, to według tego, co, co, co się spodziewałem, bo Fabiański wygrywając trzecią ligę, uważam, że zasłużył sobie na to, bo lata jego pracy, zaangażowania spowodowały, że z tą stabilną swoją formę i wynik klubu Piast Carling Gorzów spowodował, że, że to on jednak był dużym twórcą tej pozycji, w której są. Nie jest to być może z punktu widzenia klubu dobra pozycja, którą chcieliby, którą chcieliby się cieszyć, bo ona, bo to jest pozycja spadkowa, ale facet zrobił naprawdę kupę dobrej roboty i myślę, że, że, że jest to absolutnie dobry wybór. Yy, tak jak wszystkie inne wybory. Żebyśmy mieli takich zawodników, musimy mieć trenerów. I dzisiaj też wybraliśmy też trenerów i nad nimi chciałbym się skupić, bo z nimi wiąże ogromne wyzwania w przyszłości. I trener Michniewicz z Ilanki Rzepin. Uważam, że dziś zasługuje na klub bardziej stabilny, bardziej profesjonalny, żeby się dalej rozwijał, nie? Zrobił bardzo dużo dla Ilanki. I Ilanka, jesteśmy mu wdzięczni za to, nie? Ale już zachęcam inne kluby, żeby spojrzały na tego młodego, ambitnego i naprawdę dobrego trenera. Drugim trenerem z niesamowitym, bogatym doświadczeniem piłkarskim jest Piotr Cenin z Santosa.
Przy tym budżecie, przy tej młodzieży, którą ma, osiągnąć rewelacyjny wynik, drugie miejsce z dwoma punktami straty, można to zrobić tylko naprawdę własną osobowością, determinacją i, i to jest też trener, na którego warto dzisiaj w województwie lubuskim zwrócić uwagę. Jest tych kategorii jeszcze wiele, bo czy to jest Kamila Szafrańska, nasza wspaniała piłkarka, czy po raz pierwszy dzisiaj mieliśmy plebiscyt sędziego. To są wszystkie rzeczy, które nas napawają dużym optymizmem. I mam nadzieję, że te kategorie nie będą promowały Lubuskiego Związku Piłki Nożnej, ale będą promowały te osoby i będą zachęcały do innych, którzy będą się im przyglądać, żeby w poszczególnych kategoriach, jeżeli są, żeby w nich iść, rozwijać się. I ich zapraszam już dzisiaj, żeby byli laureatami kolejnego plebiscytu, kolejnego balu, bo czekamy na nich naprawdę optymistycznie i gorąco. Niech sami siebie rozwijają i niech promują naszą wojewódzką, lubuską piłkę nożną we, we wszystkich kategoriach.